Proszę panów, proszę pań, teraz Bartek, humanistyczny drań. Chodzi sobie z miną drwiącą, życie chwyta na gorąco i podobno nawet w tłumie zimną krew zachować umie. Ciągle siedzi nad stawem w ogrodzie i pisze patykiem po wodzie. O tym, że lanie wody nie jest warte nagrody. I o tym, że nawet cicha woda bywa groźna na przeszkodach. Czyta wciąż pod gołym niebem, a raczy się wodą i chlebem. Ponoć ten obyczaj rzadki wyssał prosto z mlekiem matki. Jaki jest Bartek? Nikt połapać się nie zdoła. Istna kwadratura koła.